Panowanie Zygmunta trzeciego Wazy stało pod znakiem wojen ze Szwecją. Ten nowy, potężny antagonista wyrósł w Polsce na bazie konfliktu o charakterze dynastycznym, który jednak bardzo szybko zamienił się w konflikt o realnym podłożu geopolitycznym, o panowanie nad wybrzeżem Morza Bałtyckiego i nad ujściem Wisły, które to panowanie miało istotne znaczenie dla potęgi ekonomicznej Szwecji, ale także było podstawą potęgi ekonomicznej Rzeczpospolitej. Dzisiaj właśnie, szanowni państwo, porozmawiamy sobie o wojnach polsko-szwedzkich z drugiej połowy siedemnastego wieku. W drugiej połowie wieku siedemnastego Szwecja była u szczytu swojej potęgi i walczyła o panowanie nad całym Bałtykiem. Jej władca, Karol dziesiąty Gustaw, miał do wyboru atak na Moskwę i uzyskanie tej części, nazwijmy to północno-wschodniej akwenu bałtyckiego, albo atak na Rzeczpospolitą. Wybrał to drugie rozwiązanie z bardzo racjonalnych powodów. Po pierwsze, państwo polsko-litewskie było osłabione licznymi wojnami i powstaniem kozackim, o którym rozmawialiśmy na poprzednich zajęciach. Szwedzi chcieli zająć nadbałtyckie polskie porty i czerpać z nich dochody, w szczególności Gdańsk był taką perłą w koronie Polski, był znakomitym wręcz źródłem dochodów, także mógł być znakomitym źródłem dochodów dla państwa szwedzkiego. Polscy królowie z dynastii Wazów konsekwentnie zgłaszali pretensje do korony Szwecji. Dla nas, szanowni państwo, to może nic istotnego, ale w tamtych czasach był to niezwykle wręcz istotny czynnik, nie tylko prestiżowy, ale i pragmatyczny. Ponadto władca Szwecji dowiedział się o istnieniu silnej opozycji wobec Jana Kazimierza i w ten oto sposób przechodzimy do postaci zdrajcy. Hieronima Radziejowskiego, magnata skłóconego z Janem Kazimierzem na płaszczyźnie osobistej, który wybrał się do króla szwedzkiego i powiadomił o niechęci części szlachty do walki, a także pomagał w przygotowaniu planów szwedzkiego ataku. Szwedzka armia zaatakowała ostatecznie w lipcu tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego roku z dwóch kierunków. Z Pomorza w kierunku Wielkopolski oraz z Inflant na Litwę.
Wojska koronne i litewskie poddawały się niemal bez oporu. W Wielkopolsce była to kapitulacja pod Ujściem. Do tej pory, jeśli pojedziecie z Poznania w kierunku Piły trasą jedenaście, przejedziecie przez miejscowość Ujście, wtedy możecie zwrócić uwagę, że była to miejscowość w naturalny sposób ufortyfikowana. W takim miejscu można było całymi miesiącami, nawet małymi siłami bronić się przed przeważającym nieprzyjacielem. Szlachta polska, pospolite ruszenie zgromadzona pod Ujściem, skapitulowała w haniebny sposób, wpuszczając do Wielkopolski wojska szwedzkie i de facto zdradzając swoje państwo i swojego monarchę. Z kolei na Litwie hetman litewski Janusz Radziwiłł ogłosił się w Kiejdanach sprzymierzeńcem Karola Gustawa i oddał Litwę pod jego protektorat. Tą scenę pamiętamy znakomicie z równie znakomitej ekranizacji Potopu Henryka Sienkiewicza. Tak szybki bieg wydarzeń i postępu wroga, którego wojska zalewały kraj, jak opisany w Biblii kataklizm, spowodował, że tę wojnę nazwano potopem szwedzkim. Szwedzi zajęli wiele miast i twierdz właściwie bez wystrzału, bez walki. Jeden z nielicznych wyjątków stanowił Gdańsk, który zyskał wsparcie floty holenderskiej. Znaczna część szlachty była przekonana, że Karol Gustaw będzie obrońcą jej przywilejów i traktowała go z życzliwością. W związku z sukcesami szwedzkich wojsk, których sojusznikiem stał się też elektor brandenburski, król Jan Kazimierz musiał schronić się na należącym do Habsburgów Śląsku. Wkrótce jednak w Rzeczpospolitej na skutek bezwzględnej polityki okupacyjnej najeźdźców pojawiły się pierwsze próby oporu. Aby się utrzymać i wzbogacić, szwedzcy żołnierze rabowali zajęte tereny oraz nakładali na ludność wysokie kontrybucje. Ponadto, będąc protestantami, nie mieli oporów przed grabieniem i profanowaniem katolickich kościołów oraz mordowaniem księży. Kres łatwemu podbojowi Rzeczpospolitej w końcu roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego przyniosła skuteczna obrona Jasnej Góry. To wydarzenie miało przede wszystkim wielkie znaczenie symboliczne i wieść o nim szybko rozniosła się w społeczeństwie. Zaczęto również lokalnie prowadzić wojnę partyzancką ze Szwedami. Szlachta zawiązała dwie konfederacje w Tyszowicach i w Łańcucie, które zadeklarowały wierność królowi i wolę walki z najeźdźcą. Zwołano też pospolite ruszenie. Wróćmy jednak, szanowni państwo, na chwilę do obrony Jasnej Góry.
W listopadzie i grudniu tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego wojska Karola Gustawa w sile około trzech tysięcy bezskutecznie oblegały klasztor Paulinów w Częstochowie, twierdzę jasnogórską właśnie. Ta twierdza nie miała specjalnego znaczenia poza znaczeniem symbolicznym i religijnym dla ludności polskiej, właśnie dlatego, że znajdowało się tam i do tej pory znajduje się najbardziej znane sanktuarium maryjne z cudownym obrazem. Twierdza miała zaledwie trzystu obrońców, na których czele stał ojciec Augustyn Kordecki i przez ponad miesiąc opierała się wrogom. Oczywiście ich postawa, szanowni państwo, była postawą bohaterską. Nie zmienia to faktu, że ten obraz obrony Częstochowy, który znamy dzięki Sienkiewiczowi i ekranizacji prozy Sienkiewicza właśnie jako obraz takich bardzo gwałtownych walk, jest obrazem w znacznej mierze zafałszowanym. Tam głównie paktowano, tam głównie oblegano, a tych szturmów, a tych wystrzałów z dział, no to było stosunkowo niewiele. Nie było intencją Szwedów się wykrwawiać na jakiejś trzeciorzędnej twierdzy, nie było intencją Szwedów palić tej twierdzy, tylko zdobyć jej bogactwa. W związku z powyższym głównie trwały przepychanki i pertraktacje, ale jednak w naszej mitologii narodowej ten obraz dzięki Sienkiewiczowi jest właśnie taki, a nie inny. No cóż, nieprawdziwy, ale za to niewątpliwie urokliwy. Wracamy sobie do sytuacji w kraju. Jan Kazimierz wrócił do kraju ostatecznie z początkiem roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego. Dowództwo nad wojskiem królewskim objął Stefan Czarniecki, który stał się bohaterem walk polsko-szwedzkich. Wobec przewagi dobrze zorganizowanej szwedzkiej armii prowadził wojnę podjazdową, czyli nękał wroga niespodziewanymi atakami niewielkich, ale bardzo ruchliwych oddziałów. W szybkim tempie rosła liczebność polskich sił i jeszcze w tym samym roku pokonały one Szwedów w bitwie pod Warką. Jednak niebawem Polacy ponieśli klęskę pod Warszawą, co zakończyło się utratą uprzednio wyzwolonej stolicy. Sukcesy armii Karola Gustawa spowodowały, że car poczuł się zaniepokojony i zawarł z Rzeczpospolitą rozejm w wojnie toczonej od roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego czwartego. Dzięki temu zostały wstrzymane działania militarne na wschodzie, co umożliwiło Polakom skierowanie wszystkich sił do walki ze Szwedami. W tym czasie pojawiło się kolejne zagrożenie. Powstała koalicja zainicjowana przez Szwecję z udziałem Brandenburgii, Kozaków i Siedmiogrodu. Przypieczętował ją w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym traktat rozbiorowy z Radnot, który dzielił państwo polsko-litewskie pomiędzy wrogich mu koalicjantów. Polskim królem miał zostać władca Siedmiogrodu Jerzy Rakoczy.
A krewny Janusza Radziwiłła, książę Bogusław Radziwiłł, miał dostać dziedziczne państewko na Litwie. Do sił szwedzkich okupujących Rzeczpospolitą dołączyły wówczas wojska siedmiogrodzkie, które splądrowały południowo-wschodnią część kraju. Plan rozbioru nie został jednak zrealizowany, ponieważ państwo polsko-litewskie uzyskało pomoc ze strony Habsburgów oraz Danii, które były zaniepokojone tymi planami. W tej sytuacji Szwecja musiała zaangażować się do walki z Danią i wycofać większość swoich wojsk. Siły polskie w krótkim czasie pokonały osamotnione wojska siedmiogrodzkie i zmusiły Rakoczego do wypłaty odszkodowania za ogromne zniszczenia, których dokonał. Jednocześnie władca Brandenburgii, książę pruski Fryderyk Wilhelm, widząc porażkę dotychczasowych planów, zdecydował się zmienić sojuszników, zwrócił się do Jana Kazimierza z ofertą antyszwedzkiego przymierza. Król zgodził się i w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym zawarł ze swoim dotychczasowym lennikiem z Prus traktaty welawsko-bydgoskie, w których zapisano przystąpienie Brandenburgii do koalicji antyszwedzkiej, ale także zniesienie zależności lennej Prus książęcych od Rzeczpospolitej. Odtąd państwo pruskie staje się prawdziwym cierniem w stopie Rzeczpospolitej, a wkrótce ma się stać jednym z konstruktorów i twórców jej rozbiorów i jej upadku. Tymczasem osamotniona Szwecja zaczęła ponosić klęski na lądzie i na morzu. Doprowadziło to do podpisania pokoju w Oliwie, który zakończył wojnę. Do jego warunków należały przede wszystkim zobowiązanie Szwedów do przestrzegania wolności handlu bałtyckiego, zwrot zrabowanych przez nich dzieł sztuki, ten warunek do tej pory nie został dotrzymany przez Szwecję, potwierdzenie szwedzkich praw do Inflant, zrzeczenie się przez Jana Kazimierza pretensji do korony szwedzkiej. Rzeczpospolita nie poniosła strat terytorialnych, jednak w wyniku walk i rabunków szwedzkich i nie tylko szwedzkich została poważnie osłabiona. Król Polski utracił również zwierzchność lenną nad Prusami, co jest najgorszą i najbardziej dalekosiężną z konsekwencji, negatywnych konsekwencji potopu szwedzkiego. Wskutek prowadzenia wojen na wielu frontach z Turcją, Moskwą, Kozakami i Szwecją Rzeczpospolita poniosła ogromne straty. Zubożenie dotyczyło całego społeczeństwa. W ruinie znalazły się miasta i wsie, zniszczeniu uległy domostwa, pola uprawne i plony. Wywołało to głód, a w rezultacie szerzenie się epidemii i zaraz.
A co za tym idzie, nieuchronne zwiększenie śmiertelności. Rzeczpospolita stanęła na krawędzi upadku. Jeszcze przed podpisaniem pokoju w Oliwie podjęto dyskusję o konieczności przeprowadzenia reform wewnętrznych. Jan Kazimierz zgłosił program naprawczy mający usprawnić funkcjonowanie państwa. Planował zwoływać coroczne sejmy, przyjmować uchwały sejmowe większością dwóch trzecich głosów, a nie jak dotąd jednogłośnie, a więc znieść szkodliwą zasadę liberum veto. Planował utworzenie stałej rady rządzącej z grona posłów i senatorów, a więc czegoś w rodzaju rządu. Planował wreszcie wprowadzenie stałych podatków. Można więc powiedzieć, że Jan Kazimierz planował ograniczenie wolności szlacheckiej, choć rzecz jasna nieprawdą jest, że miało być to wprowadzenie absolutum dominum, czyli władzy absolutnej na wzór chociażby francuski. Jan Kazimierz czynił to z pobudek, które moglibyśmy dzisiaj określić jako patriotyczne. W tamtych czasach byłoby to niewłaściwe określenie. On był bezpotomny, nie miał swoich potomków. Nie możemy więc powiedzieć, że chciał uporządkować państwo dla swoich dzieci, dla swoich wnuków i prawnuków. Przeciwnie, chciał uporządkować to państwo właśnie dla samego państwa. Ale my, Polacy, nasi przodkowie, nie dojrzeliśmy do tego, że reformy są niezbędne. Nie dojrzeliśmy do tego, że bez uporządkowania państwa chaos i upadek będzie tylko i wyłącznie się pogłębiać. Ostatecznie Sejm odrzucił wszelkie królewskie projekty reform. Na czele opozycji stanął hetman i marszałek wielki koronny, bohater wojen szwedzkich Jerzy Sebastian Lubomirski. Szeregi niezadowolonych powiększyli nieopłaceni żołnierze, którym Sejm odmówił wypłaty żołdu. Zawiązali oni konfederację, do której przystąpiła większość wojsk koronnych litewskich. Wobec groźby zbrojnej konfrontacji król ponownie wycofał się zarówno z pomysłów reform, jak i elekcji Vivente Rege, lecz postanowił rozprawić się z hetmanem. Podczas sejmu władca wytoczył Lubomirskiemu proces o zdradę stanu. Magnata skazano na infamię oraz konfiskatę dóbr, co spowodowało jego wyjazd z kraju. Zyskał on jednak duże poparcie szlachty i pomoc Habsburgów. Wkrótce wrócił do ojczyzny, łamiąc zasady wyroku. Doprowadziło to do wybuchu wojny domowej zwanej Rokoszem Lubomirskiego. Do rozstrzygnięcia doszło w bratobójczej bitwie pod Mątwami w roku tysiąc sześćset sześćdziesiątym szóstym.
Wojska Jana Kazimierza poniosły w niej klęskę. Skala wzajemnej nienawiści była tak wielka, że Rokoszanie wymordowali kilka tysięcy jeńców z armii królewskiej, w tym weteranów armii Stefana Czarnieckiego. W wyniku pertraktacji król udzielił Rokoszanom amnestii i obiecał wypłacić zaległy żołd. Lubomirski formalnie przeprosił władcę, co zdjęło ciążące na nim kary, lecz nie odzyskał sprawowanych urzędów. Następnie ponownie udał się na Śląsk i tam niedługo później zmarł. Z kolei załamany porażką swych planów i śmiercią żony Jan Kazimierz ogłosił swą abdykację i w roku tysiąc sześćset sześćdziesiątym ósmym wyjechał do Francji. Pozostawił Rzeczpospolitą na krawędzi upadku. To tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. I jeszcze ciekawostka, bo krótkie panowanie Michała Korybuta Wiśniowieckiego w istocie rzeczy należy potraktować w kategorii ciekawostki. Po abdykacji Jana Kazimierza szybko przeprowadzono nową elekcję. Doświadczenia wojenne zadecydowały o tym, że wśród szlachty ponownie popularność zyskało hasło powołania na tron Piasta, czyli rodzimego kandydata. Nie przeszkodziło to w pojawieniu się rzecz jasna cudzoziemskich pretendentów. W czasie sejmu elekcyjnego ogromne poparcie szlachty uzyskał ostatecznie magnat Michał Korybut Wiśniowiecki, syn owianego legendą Jeremiego Wiśniowieckiego, tego samego Jeremiego Wiśniowieckiego, który był bohaterem wojen kozackich. Z nowym królem wiązano wielkie nadzieje na zapewnienie bezpieczeństwa Rzeczpospolitej, czego, czemu służyła niewątpliwie pamięć o dokonaniach jego ojca. Jednak dość szybko ujawniło się wrogie władcy stronnictwo malkontentów. Jego przedstawiciele reprezentowali opcję profrancuską i dążyli do detronizacji Wiśniowieckiego. Ponadto blokowali wszystkie próby wewnętrznych reform i zrywali Sejm. Mimo to król cały czas cieszył się wielkim zaufaniem większości szlachty. Walka pomiędzy zwolennikami i przeciwnikami Wiśniowieckiego zaostrzyła się w momencie, gdy władca ożenił się z siostrą cesarza, co stanowiło wyraz podjęcia przez niego polityki prohabsburskiej. Obydwa stronnictwa zawiązały wtedy konfederację. Groziło to nawet wybuchem kolejnej wojny domowej. Dopiero w roku tysiąc sześćset siedemdziesiątym trzecim doszło do uspokojenia nastrojów. Ostatecznie król nie zdołał wprowadzić żadnych reform ani zbudować silnego stronnictwa dla tych reform, gdyż zmarł stosunkowo młodo, w wieku zaledwie trzydziestu trzech lat. To tyle. Dziękuję bardzo.